Siema, to Johnny Reb. Słuchajcie, temat oczywiście z innej beczki tym razem, czyli nawiązanie do <clears throat> któregoś z poprzednich vlogów dotyczącego szkolenia takiego prepersko-taktycznego, przydatnego nie tylko w, jakby dla żołnierzy, ale powiedzmy dla, dla ludzi prepersów, którzy po prostu chcą mieć umiejętności przydatne, powiedzmy, w sytuacji, gdy, gdy jest, się dzieje jakiś konflikt bądź y, obniżenie bezpieczeństwa na terenie, na którym y, mieszkamy, jakieś rozruchy, jakieś, y, jakieś zbrojne bandy, tego typu rzeczy. E, moi drodzy, e, więc tak, ja jestem na świeżo po przesłuchaniu wywiadu z takim e, no, Polakiem ukraińskiego pochodzenia, o wojskowej przeszłości, który pojechał na Ukrainę szkolić ukraińskich żołnierzy na froncie. Ten wywiad jest oczywiście dostępny, możecie go sobie sami przesłuchać. Moim zdaniem warto, jest na kanale Historia Realna u Piotra Zychowicza. Znajdziecie, bo to łatwo znaleźć. Cały wywiad oczywiście jest wart wysłuchania, ale tam pod koniec jest kilka takich wniosków tego, powiedzmy, szkoleniowca. No dla nas, dla, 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 dla Polski. Tam jest trochę takich rzeczy, które nie dotyczą nas bezpośrednio, bo raczej to jest kwestia zarządzania siłami zbrojnymi, armią i, i w ogóle bezpieczeństwem z punktu, z punktu widzenia dużych organizacji. To nas raczej nie dotyczy osobiście, w sensie nic sami nie jesteśmy w stanie z tym zrobić, natomiast możemy czerpać wiedzę no, dotyczące takich naszych, powiedzmy, osobistych szkoleń. Także ktoś tam chyba z komentatorów pisał pod tym poprzednim vlogiem, że warto jest oczywiście zrobić sobie szkolenie z medycyny pola walki. To można zrobić prywatnie. Nie wiem, nie orientowałem się, jakie są jeszcze ceny i zanim tam, powiedzmy, gdzieś wsiąknę w, w struktury armii, to pewnie może mi się zdążę sobie zrobić takie szkolenie. Co dalej? Kolejną sprawą dosyć istotną to jest obsługa drona. To każdy może sobie zrobić i to z preperskiego punktu widzenia również moim zdaniem w takich sytuacjach jest istotne, żeby jakiegoś małego, taniego drona mieć i umieć go obsługiwać, ponieważ zawsze lepiej gdzieś w terenie mieć możliwość zbadania rejonu, do którego się zmierza, zanim się tam dotrze, po prostu, żeby nie być zaskoczonym. Nie jest to chyba jakaś znowu wiedza tajemna czy inny rocket science.
Bo na Ukrainie chłopaki tam w armii używają normalnych, komercyjnych dronów, takich o małym zasięgu. Myślę, że, że, że jest to w zasięgu większości prepersów taki mały dronik, którego sobie można nabyć i po prostu nauczyć się z niego korzystać. Czy to tam powiedzmy do jakichś tam prywatnych, jakichś fotograficznych, yy, słuchajcie, celów, czy po prostu, no jeśli ktoś zajmuje się jakimś tam soft survivalem, takim jakimiś wycieczkami gdzieś w teren, to po prostu w takich warunkach ten sprzęt wykorzystywać, no, głównie szkoleniowo, ale to też się przydaje najzwyczajniej w świecie, żeby zobaczyć z pewnej odległości, z pewnej wysokości, jak wygląda szlak na przykład przed nami, czy coś takiego. Także to jest kolejna rzecz tego typu. Trzecia umiejętność to jest, słuchajcie, maskowanie w terenie, czyli nie tylko kamuflaż siebie samego, czyli no, jedną z podstawowych rzeczy takich, żeby tu utrudnić, powiedzmy, trafienie siebie przez, przez ewentualnego przeciwnika, wszystko jedno, czy, czy z jakoś zorganizowanego, czy, czy jakiegoś szabrownika, czy kogoś gdzieś w terenie, potencjalnie jakiegoś kogoś, kto może mieć wrogie zamiary, no to kwestia po prostu zamaskowania tego rejonu. Ja akurat mam krótką szyję, więc, więc to może nie, ale podobno nasz umysł percepcyjnie, wzrok i jakby jego interpretacja tutaj w, w mózgu doskonale rozpoznaje ten trójkąt, taki głowa, szyja, ramiona, w związku z czym dobrze jest nauczyć się tak sobie jakby ten rejon tutaj jakimś, jakimś zielskiem po prostu zebranym zamaskować, tak żeby po prostu to, te, ten kształt był trudniej rozpoznawalny gdzieś w terenie, czyli taki, powiedzmy, maskowanie osobiste, wizualne. Kolejna rzecz to jest, moi drodzy, maskowanie termowizyjne. No to już jest bardziej skomplikowany temat, jeszcze go nie zbadałem. Maskowanie siebie, pojazdów, tak, ponieważ, moi drodzy, termowizja jest w stanie wyłapać na przykład ciepło silnika, czy ciepło, ciepło tarcz hamulcowych, czy nasze po prostu też ciepło, jakie my wydzielamy. Więc na razie jeszcze nic na ten temat nie wiem, będę temat na razie zgłębiał teoretycznie, jak coś się dowiem, to wam powiem. I co? Kolejne rzeczy, słuchajcie, no to są takie, no, widzenia na odległość w różnych warunkach, czyli no, jakaś tam obsługa, no poza dronami oczywiście, to Swego rodzaju, różnego rodzaju monokulary, lornetki, tego typu rzeczy. Plus mm, noktowizja chociażby. Termowizory są drogie, z tego co patrzyłem, czy celowniki termowizyjne, które są, one są najczęściej właśnie, słuchajcie, noktowizja i, i termowizja jako wyposażenie mm, często używane jest przez myśliwych. Natomiast to są zabawki dosyć, dosyć kosztowne, więc raczej nie każdego prepersa na to stać. Natomiast widziałem gdzieś, słuchajcie, na, na takim y, chińskim, a, a, ale drogo, tak? Są takie przystawki, słuchajcie, do telefonów komórkowych, że można sobie do kamery telefonu doczepić taką dostawkę, czy w ogóle do telefonu. I ta dostawka już zaczyna kosztować całkiem akceptowalne pieniądze i ona funkcjonuje jako termowizja. Oczywiście nie jest to ani do, duża, dobra jakość obrazu, ani na, na dużą odległość, to raczej trudno z tego korzystać. No natomiast no powiedzmy w tych kwotach, które są akceptowalne dla przeciętnego prepersa, jest to jakieś rozwiązanie, <clears throat> tak żeby najzwyczajniej w świecie sobie to nabyć, nauczyć się z tego korzystać. To jest kolejna rzecz. Z tego, co rozmawialiśmy w poprzednim vlogu, to też uważam, że dobrze by było raz na jakiś czas na, na jakiejś strzelnicy takiej, która ma długie osie, <clears throat> pojechać i spróbować potrenować sobie właśnie strzelanie na dystanse dłuższe niż, niż te, które się zwykle na strzelnicach trenuje, czyli krótka na, na dwadzieścia pięć, piętnaście czy tam pięćdziesiąt metrów i, i powiedzmy długa na sto, tylko <clears throat> próbować, po, po prostu żeby wiedzieć w ogóle, jakieś podstawy mieć, żeby popróbować sobie strzelać na te trzysta chociaż na przykład, tak? Kolejna sprawa, e, czyli mamy to. E, dobra, no nic mi więcej do głowy nie przychodzi. Jak macie jakieś pomysły, e, które zaczerpnęliście może z innych źródeł, e, takie właśnie z, mam na myśli z indywidualnego podejścia, tak? Czy, czy, czy chcecie się szkolić bojowo w jakichś tam strukturach wojskowych, ale chcecie rozszerzyć swoje, swoje, swoją wiedzę i umiejętności ponad to, co oferuje M O N, <clears throat> lub po prostu nie chcecie brać udziału, udziału w takich <clears throat> zabawach, natomiast po prostu z preperskiego punktu widzenia uważacie, że warto takie umiejętności sobie, no chociaż liznąć, jeśli nie jakoś z-, mocno <clears throat> rozwijać, no to słuchajcie, dawajcie znać w komentarzach, co wam jeszcze do głowy przychodzi.
Myślę, że Remigiusz z Miejskiego Survivalu miałby coś na ten temat do powiedzenia, więc liczę tutaj bardzo na jego wiedzę i doświadczenie. No i cóż, no znowu dobijam do dziesięciu minut, w związku z czym może wystarczy na dziś. I cóż, drodzy panowie i być może panie, kciuk w górę, jeśli lubicie słuchać moich vlogów, komentujcie, komentujcie i kto jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam do subskrypcji i tym optymistycznym akcentem nara.